A, jest jeszcze noc. Jest jeszcze noc, więc możemy coś zrobić za kulisami. Możesz zjeść. Czy jesteś głodny? Jesteś. Zjadaj, Wilson. Zjadaj. Cześć, witajcie wszyscy. Czwórka z tej strony, a to kolejny odcinek Don't Starve'a, gdzie próbuję dogadać się z Wilsonem po tym, jak ostatnio pozwoliłam mu zginąć. No i dla odmiany, skoro ostatnio było bardzo ciepło, to teraz mamy deszcz. Boję się jednak, że to oznacza, iż mamy wiosna. To oznacza, że... To oznaczałoby, że za chwilę byłoby lato. Hmm, musiałeś to zniszczyć, co? Nigdy nie szanowałeś narzędzi. No tak czy inaczej, to oznaczałoby, że zaraz znowu zrobi się okrutnie ciepło i ja muszę coś wykombinować, zanim tak się stanie. Przynajmniej w teorii. Dobra. A, uuu. Czerwone. Czerwone chyba atakują. Niedobrze. Dobra. Sprawdźmy, co tu jest. A pójdziemy w tą stronę, na lewo. I zobaczymy, może coś tam fajnego się znajdzie. Jest dziura. Nie będziemy na razie tam skakać. To do tej pory mnie przeraża, mimo że wiem, że nie zabija. Jest cmentarz. Tu będziemy mogli sobie coś wykopać z grobów. Jakkolwiek to brzmi, Wilson, i wiem, że ci się to nie podoba. A tak właściwie mogłabym ci zrobić... E... A dokładnie. Wspaniale. Może teraz będzie ci trochę mniej mokro. Jedzenie jeszcze nie jest jakimś wielkim problemem, ale przydałoby się znaleźć jakieś króliki. No tak, jasne. Zrobiliśmy sobie parasolkę, więc przestało padać. Przestało padać, oczywiście. Hm. Następnym razem trzeba mieć w ręku przez cały czas jakąś broń. Właśnie, trzeba zrobić włócznię tej nocy. To jest nasz grand plan. Uzbroić się i, i znaleźć teraz bawoły i kupę. Chcę jak najszybciej stworzyć... Yy, tu nie będzie przejścia. Chcę jak najszybciej zrobić farmę, żeby mieć dostatek jedzenia. I chyba powinnam się nauczyć robić e, lodówkę? Tak mi się wydaje, żeby przechowywać lód. A jakby wtedy przyszło lato, to mamy jak się bronić przed tym okropnym latem.
Mówię jak prawie, że polscy marudzący ludzie. Jest za ciepło, za zimno, za mokro. Mówię dokładnie w ten sposób. Już się skończyło. Chociaż zastanawiam się, czy to nie jest jesień, bo dzień jest strasznie krótki. Jeżeli wiecie, to dajcie mi znać, bo ja to tak na razie totalnie na czuja interpretuję to, co tutaj się dzieje. Creepy ten las jest. O nie, tutaj już jest koniec. Dobra, idziemy w tą stronę. Chodź, chodź, Wilson, chodź. Ja wiem, ja wiem, te drzewa wyglądają tak przerażająco. Jakby chciały cię zabić. I jeszcze słychać jakieś dziwne odgłosy. Nie skupiajmy na, się na tym, bo ja się zacznę bać i co będzie. Nic dobrego. O, ten, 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 tamten. Gdzie ja mam siekierę? Gdzie ja mam siekierę? <gasps> Zimno mi. O mój Boże. O mój Boże. Słuchajcie, a jeżeli, jeżeli mamy jesień, to w takim razie teraz byłaby zima. Czy ja umiem przeżyć zimę? Co trzeba zrobić, żeby przeżyć zimę? Ale to topnieje. Albo dopiero się pojawia. No dobra, tak czy inaczej. Pochodnia wygląda na to, że na razie nam pomogła. Tu jest dosyć dużo skał. Jakbyśmy kiedyś potrzebowali, wiemy gdzie iść. Hmm. Dobra. Przeczytać na Wikipedii w takim razie. Praca domowa. <laughs> Czwórka. Przeczytać, w jaki sposób przetrwać zimę. Spalę drzewko. Eee. A, właściwie to i tak muszę to zrobić, bo potrze- będę potrzebować węgla. Więc równie dobrze mogę to zrobić. Bęk, bęk. I dobra, teraz tak. Gdzie jest moja... Czy ktoś widział moją siekierę? Aha, ona się już prawie skończyła. Trzeba biec do obozu. Dobra, skończyła się siekiera. Siekiera! Przywołuję cię. Mamy. I mamy, dobra. Obóz. Shit. Hmm. Okej, zmiana planów. Obóz tutaj.
A co tam? Zrobię taki. Będzie, że mamy tutaj chwilową przy-, spartańską przystań. I teraz tak, ja myślałam o tym, żeby zrobić... A co tam? Tutaj też pierdzielniemy maszynę do nauki. Stać nas! Zostaw moje nasionka! Zostaw nasionka! Dziękuję. Dobra, i teraz tak. Eee, hmm. Tu sobie coś doda. A, tego nie mogę dodać. Tu sobie dodamy. Proszę. Pięknie. Duży ogień. Teraz, żeby zrobić włócznię, potrzebuję liny. Żeby zrobić linę, potrzebuję trawy. Mam trawę. Wspaniale. Czy teraz mogę zrobić włócznię? Czuję się bardziej bezpieczna. Mamy włócznię. Awesome. Teraz tak, jesteśmy pewnie głodni. No to nic takiego. Mamy jedzenie. Nic się nie stanie. Nic nam nie będzie. Zjemy sobie jedzonko. Dobrze, marchewki też możesz zjeść. Chociaż nie, momencik. Mamy marchewki, ale mamy też jagódki. Jagódki sobie zjedz. Marchewki nam mogą się przydać, jeżeli znajdziemy gdzieś jakieś przewspaniałe króliki. Dobra, teraz tak. Co z... Tu są farmy. Tu jest box Drying Rock. Fajnie. Icebox. Okej. A tu co tu jest? Umbrella. Coś leczącego. Kompas. Co to jest? Papirus. Chcę papirus. Thermal Stone. You have used an alchemy engine. O, potrzebuję alchemy... Bo Thermal Stone w takim razie powinien nam pomóc e, przeżyć zimę, jeżeli dobrze wnioskuję po nazwie. Przeczytać Wikipedię. Przeczytaj Wikipedię. Okej. To jest jakiś namiot. Okej. Nie widzę, co jeszcze tu by było fajnego. Czyli tak, potrzebujemy zrobić Alchemy Engine. A żeby to zrobić, potrzebujemy tego czegoś. Skąd takie coś się bierze? Pewnie tutaj. Będzie wiedzieć. O! Została mnie... Został mnie dzień. Dobra. Nie będziemy się w takim razie teraz na tym skupiać. Będziemy na razie dalej eksplorować.
Muszę wziąć trochę kamieni. Drewna nie mamy prawie zupełnie. Czy ja już mam moją siekierę w lepszym stanie? Mam. Tu jest. Okej, ale najpierw tutaj. Bang, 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 bang. Dużo złota, super. Dobra, teraz możemy na przykład wziąć sobie jedzenie. Wziąć sobie jedzenie. Oczywista sprawa. Bang, idziemy. O, nasionka. O, szyszunia. <laughs> Przypomina mi się zawsze, mm, jak to się nazywało? Epoka lodowcowa. Tam był, tam był motyw szyszuni. Znowu pada. Goddammit. Dobrze wiem, wiem. Motyw Daisy. Motyw Daisy. Jezu, znowu jest burza. To może jednak jest wiosna. Nie wiem. Sprawdzić Wikipedię. A potem jakby co przyjść po lód. Tum, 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 tum. Idziemy na dół. Walk to mini glacier. Hmm. Okej, tu gdzieś jesteśmy już w okolicach naszego obozu. W tą stronę będzie przejście do naszego obozu i to przez jakiś nieznany bliżej nam region, więc... Aha, wiem dlaczego, bo tutaj na dole byli tubylcy. Formy życia nie do końca nam przyjazne. Dobrze, zostawimy ich w spokoju. O, kwiatek! O, kwiatek! Kwiatek! Dobra, nie będziemy bardziej ryzykować. Zrobimy sobie tutaj mini lasek. Plant. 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 Proszę, pięknie. Zarąbiście. Jestem głodna i to okrutnie. Ale to nie oznacza, że można to tak po prostu zostawić. Z tego są chyba tylko szyszki, ale okej, szyszki też są spoko, bo wtedy sobie sadzimy własny las. Nie wiem, co to jest to Fire Dart. Ale boję się eksperymentować, bo jeszcze nie dotykałam tego takiego śmiesznego stołu, z którego on potem a, zmartwychwstaje. Więc na razie gramy zachowawczo. Jak zobaczę pierwszy stół, to będę czuć się lepiej.
No come on, Wilson. Musimy mieć dużo drewna dzisiaj. Bo chcę zrobić sobie pierwsze skrzynki, a do tego muszę zrobić... Um, a do tego muszę zrobić dosyć sporo desek. Nie będziemy tego tutaj tak zostawiać. Weźmiemy całe drewno, jakie możemy. Dobra. Pęk. Och, jak pięknie. Choineczka. I kolejny. I, i rąb. Pick flower. Chcę flower, żebyś się lepiej czuł. Dobra. Teraz tak, moje... Mój mały zbiór choineczek. Goddammit. Hm, teraz trzeba tutaj. Teraz sobie zostawimy dwie szyszunie, żeby mieć e, czym rozpalać. Mm, okej, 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 okej. I bierzemy jeszcze raz do łapki siekierę i lecimy. Cały czas się zastanawiam, jak się uchronić przed tymi wszystkimi okropieństwami, które czekają nas w najbliższych dniach. Ojej, ale jestem głodna. Cook food. Cook, kukuj fooda. Naprawdę, jak Daisy. Dobra, a teraz żeraj. Ops. No i proszę, wiedziałam, że to zgaśnie. Add fuel. Nie ma na razie królików, więc na razie się nie przejmuję zużywaniem marchewek. Dobra, jest git. Teraz tak, skoro już tu jesteśmy, to zacznijmy robotę. Chcemy wziąć na pewno deski. Super. Jeszcze tą tutaj bym wzięła. Fuck! Potrzebuję tego drewna. I już za chwilę będzie noc, a tam jest bardzo mały płomyczek. Biegniemy! Add fuel. Goddammit. Niezbyt to pomogło. Dobra. O, trochę węgla. To powinno nam pomóc. Super. Mm, teraz tak, mogę jeszcze zrobić trochę desek.
Trawę trzeba jutro zebrać. Trawę trzeba jutro zebrać. I teraz, skoro tak, to potrzebujemy zrobić sobie thermal measure. Ok, możemy to sobie zrobić. To będzie termometr. Jest zimno. Mam nieopuszczające mnie wrażenie, że to jednak nie jest kwestia tego, że ma być teraz lato, tylko że teraz będzie zima. Ale jeżeli ktoś by wiedział lepiej, to dawajcie mi znać, <laughs> proszę. Dobra, na razie odłożę tutaj też pom, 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 to. Zostawię tutaj trochę desek. I tak. Czy ja mogę sobie zrobić? Mogę. Świetnie. A, nie to. Git. Dobra, moi mili. To by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was na kolejny odcinek moich zmagań wraz z Wilsonem, a tymczasem trzymajcie się. E, muszę dołożyć do ognia. Czwórka z odbioru.